Nie? <laughs> Nie. O. <laughs> Kto tam?
Mama Asi?
A, już, już. O, tylko nałożę maseczkę.
Dobrze, dobrze.
O, to będzie dobra. Tu jest tak mało miejsca, że nawet nie ma 2 metrów.
Ale ja nie będę wchodziła.
Ale lepiej uważać. Pani na pewno też ma maseczkę.
Skąd pan wiedział? Coś czuć?
W końcu jestem detektywem.
A ja myślałam, że straciłam węch i że rozbiłam sobie na twarzy popsute jajo.
Z buka.
Nie, nie, z bazarku.
Z buka, czyli nieświeże jajo. Tak się mówi. Z buk. <laughs> Nieważne. Proszę, może jednak?
Nie, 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 zresztą nie mam maseczki.
Ma pani.
Ale upiększającą, a nie ochronną. A zresztą musimy uważać. W przedszkolu u Asi wykryto koronawirusa i teraz dzieci będą musiały zostać na 2 tygodnie w domu.
No tak. Może mógłbym jakoś pomóc?
Mógłby pan?
O, a jak?
Ma pan herbatę?
Mam.
Fusiasta.
Nie, w torebkach.
Zużyta?
Zużyta?
Potrzebuję torebek zużytej herbaty.
Mam. Jedną.
Biorę.
Proszę.
A, dziękuję. A nie chciałby się pan napić świeżej herbatki?
Napije się pani?
Nie, nie, ja takiej nie piję. Ja piję taką prawdziwą, fusiastą, liściastą, ale chętnie wzięłabym torebki.
Dobrze. Przyniosę.
<laughs> Dziękuję.
Ciekawe, po co jej zużyte torebki po herbacie.